Dzień dobry. Witam serdecznie w drugim odcinku programu żartowego, który, podkreślam, nadawany jest na żywo. Szanowni Państwo, ja nazywam się Dariusz Ratatatatatatatataijczak. Moim gościem dzisiaj jest Bartosz Zalewski.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zasady są znane, także przechodzimy do pudełka z żartami.
Tak jest.
Bartek, jesteś gościem, możesz rozpocząć.
Więc drugi. A, dobra. Dobra. <clears throat> Uwielbiam krzyżówki. Dzisiaj wieczorem spróbuję zapłodnić sukę sąsiada.
To teraz ja. Ostatnio byłem u mechanika i zajrzeliśmy razem pod maskę samochodu. Niestety nieopatrznie zadałem pytanie: i jak myślimy? A ponieważ mój mechanik jest też doktorem filozofii, to spędziłem tam 6 godzin.
<clears throat> Wszyscy zachwycają się siatkarzami. Prawda? Jakie to fajne chłopy, jacy zaangażowani, jacy charytatywni, mili, przystojni, niegroźni. Powiem wam jedno słowo prawdy o siatkarzach. Gwałcą jak każdy. Nie jest tak?
Trochę tak jest. Okazuje się, że nasz rodzimy youtuber Freeze jest również bardzo znany w Stanach Zjednoczonych. Jego ksywkę usłyszał każdy czarnoskóry obywatel tuż przed śmiercią.
Jakieś statystyki na poparcie tego? Czy... Teraz ja. Zamieszanie na stacjach benzynowych trwa. Po tym jak Orlen zaapelował o niekupowanie paliwa na zapas, jednocześnie obniżając ceny. Kierowcy wpierdalają bardzo dużo hot dogów. Raz. Jednocześnie obniżając ceny. Aha.
Pamiętaj, że to na żywo jest.
Jest.
Podczas pandemii z moją dziewczyną dużo eksperymentowaliśmy w łóżku. Najbardziej do gustu przypadł nam rimming. Było to bardzo przyjemne, a jednocześnie rozwiązywało problem z dostępnością w sklepach papieru toaletowego.
Here goes nothing. <clears throat> Chciałem kiedyś kupić dźwig osobowy, ale ceny były zbyt wywindowane.
Aha, bo teraz ja.
Też przypominam, że w każdej chwili można dzwonić do nas, też odbieramy telefon od słuchaczy, którzy będą czytać nasze żarty.
Czy są też nagrody jakieś przewidziane?
A są? Wiecie, kto ma najtrudniej, żeby pójść po rozum do głowy? Żyrafa.
<clears throat> Nowy znachor od Netflixa zachwycił nie tylko polskich, ale też zagranicznych widzów. Amerykanie pokochali znaczora.
Nie mam w domu ekspresu do kawy, ale za to mam ekspres do spłukiwania toalety. Jeden przycisk i leci.
<clears throat> Ludzie mówią, że przez to, że nie mam rolet w sypialni, słońce rano wchodzi i mnie budzi. Niektórzy tak mówią. Może i budzi, ale na pewno nie wchodzi. Śpię przy zamkniętym oknie.
Tabliczka z napisem Uwaga, ostry pies nabiera zupełnie innego znaczenia w chińskiej knajpie.
Wiedziałem, kurwa. <laughs> Wiedziałem. To nie są poglądy tego kanału. Chciałem się odciąć. Amerykańscy naukowcy odkryli, że w kalistenice, czyli rozwijaniu mięśni poprzez dźwiganie ciężaru własnego ciała, najgorsze efekty uzyskują anorektycy.
Jeden z utworów wybitnego Polaka, Jana Brzechwy, okazał się być proroczy. Od tego czasu ten świętej pamięci poeta ma nową ksywkę. Nastraganus.
To strasznie dużo trzeba wiedzieć. To. Wymyśliłem nowe hasło reklamowe dla piwa. Żubr. Siki w puszcze. Co? Chyba finalne.
Closer?
Tak jest.
Przypominam. Program jest nadawany na żywo. Bartosz, może ty jako gość, co?
Tak?
Zamkniesz.
O, dziękuję. To bardzo uprzejme. Byłem ostatnio w centrum handlowym, ale były promocje. Super obniżki cen. Mega się obłowiłem. Wiadomo, okazja czyni złodzieja.
Dziękuję Państwu. Dziękujemy Państwu. To był program żartowy, nadawany na żywo. Moim gościem był Bartosz Zalewski. No i co? Ha! Do zobaczenia w pierwszym odcinku.